Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na filmik z serii Get Unready With Me. Swój demakijaż zaczynam od użycia olejku kokosowego, rozgrzewam go delikatnie między palcami, wmasowuję w całą twarz. Będę później skupiała się zdecydowanie mocniej na linii rzęs, żeby usunąć po prostu bardzo dobrze tusz do rzęs. Może się tutaj wydawać, że bardzo trę swoje oczy, ale ponieważ przyspieszyłam ten filmik, dlatego też taki jest efekt i takie wrażenie. Zdecydowanie robię to delikatniej, wolniej, skupiam się, żeby nie podrażnić tej tutaj właśnie okolicy oczu i no i na razie moje rzęsy są też również zadowolone z tego sposobu, stały się bardziej mocniejsze, gęstsze, ja jestem też bardzo zadowolona. Teraz biorę ręcznik nasączony w ciepłej wodzie, przykładam go do twarzy i ściągam zarówno cały makijaż, który rozpuścił się pod wpływem olejku kokosowego, jak i tusz do rzęs i po prostu przecieram. Również nie trę tak mocno twarzy, to tylko dlatego, że filmik jest przyspieszony i wydaje się, że bardzo trę. Pamiętajcie o tym, żeby zmieniać ręcznik, codziennie używać innego albo myć codziennie ten sam i niech do następnego użycia jest już czysty i pachnący. Kolejny etap to jest emulsja z Philosophy, ponieważ ja wykonuję podwójny demakijaż, więc ta emulsja jest kolejnym etapem. Zmaczam twarz wodą i usuwam resztki jakiegoś makijażu i pozostałości, które zostały jeszcze, ale wierzcie mi, że ten olejek kokosowy naprawdę radzi sobie z demakijażem rewelacyjnie i nie pozostawia nic, nic, po prostu nic. Zmywam twarz zimną wodą i przecieram również dla higieny i dla tego, żeby nie trzymały się bakterie ręcznikiem jednorazowym i faktycznie odkąd zaczęłam używać tego sposobu z ręcznikiem jednorazowym, też zauważyłam, że stan mojej skóry się poprawił, jest zdecydowanie lepszy. Kolejny etap to będzie tonizacja i tutaj będę używała toniku z Payot. Teraz mam tonik z wyciągiem z żurawiny, wcześniej używałam pomarańczowego z wyciągiem z super owoców. Oba lubię, chociaż ten pierwszy z wyciągiem super owoców uważam, że lepiej złuszcza jednak mimo wszystko niż ten. Ale obu przyjemnie mi się używa i oba są naprawdę bardzo fajne. Ja robię tutaj tak zwaną podwójną tonizację, odczekuję chwilkę i będę za chwilkę spryskiwać twarz wodą termalną Uriage, z którą się no na razie polubiłam. Odpukać.
Moja skóra się do niej przyzwyczaiła i na razie jest ok, nie dzieje się nic strasznego. Kolejna rzecz to serum z Forever Young, to jest ten kwas hialuronowy. Na razie nie używam kremu pod oczy, dlatego że skończył mi się mój krem z Bielendy, już dawno Wam o nim mówiłam, a krem, który miałam z Oilan, podrażnił skórę pod oczami. Więc na razie zastanawiam się, czy wrócić do tego z Bielendy, czy kupić coś innego. Ja nie wykonuję jakiegoś specjalnego masażu twarzy, po prostu wmasowuję serum w swoją twarz. I dalej przychodzi pora na krem ze SkinBlossom, o którym opowiem Wam troszeczkę więcej w haulu, który dla Was nagram. Krem z Pharmacerisa złuszczający używam teraz co drugi dzień, dlatego że nie widzę potrzeby, żebym musiała go już używać codziennie. No i to wszystko. Mam nadzieję, że Wam filmik się podobał. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was do następnego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!